Takie swawole, jakimi podnoszą ciśnienie współpodróżującym piraci drogowi na S3, wkrótce będą bardzo ograniczone. Tylko do 31 października tego roku na krajowej S3 doszło do 114 zdarzeń. Zginęło 5 osób, 26 zostało rannych, z czego na 6-kilometrowym odcinku Zawada do tej pory zanotowano 4 wypadki, w których zginęło dwoje ludzi. W porównaniu z rokiem 2013 te liczby ciągle rosną, dlatego zapędy nadużywających prędkości zostaną wyhamowane.
Mamy wszyscy nadzieję, że ta zmiana organizacji ruchu i zmiana oznakowania, która powstała, koncepcja tego powstała po konsultacjach również z zielonogórskimi policjantami, że znacząco poprawi bezpieczeństwo właśnie na tym odcinku, który jest jednym z najtrudniejszych na trasie S3 w naszym powiecie.
Zmiana organizacji ruchu na tym odcinku S3 to już nie same plany. Przez kilka dni kierujący samochodami w drodze do Sulechowa i Zielonej Góry napotkają utrudnienia, bowiem drogowcy malują nowe linie. I tu apelujemy o szczególną ostrożność. Po zakończeniu prac do Zielonej Góry będą biegły dwa pasy, a w stronę Sulechowa jeden. Przeciwne pasy ruchu na wysokości Zawady zostaną oddzielone martwym polem, a udający się na północ będą musieli zapomnieć o wyprzedzaniu.
Na początku na pewno będziemy tam częściej obecni po to, żeby sprawdzić, jak kierowcy reagują. Być może będzie potrzebna również jakaś modyfikacja, no i będziemy o tym mówić także za Państwa pośrednictwem i uczyć kierowców o tym, że tam ta zmiana organizacji nastąpiła.
Najważniejsze jednak, aby do tego czasu teraźniejsze rozwiązania skutecznie ograniczyły zapędy kierowców i liczbę wypadków.